Witajcie, nazywam się Staszek Kałuski i jestem weteranem wyzwania 90 dni. Do wyzwania, do tego programu przystąpiłem w marcu tego roku, ukończyłem wyzwanie w czerwcu tego roku. No i muszę wam powiedzieć, że to była chyba najfajniejsza przygoda od wielu, wielu lat, którą przeżyłem. I nagrywam to wideo po to, żeby każdego z was, który ma jakieś wątpliwości, czy warto, czy nie warto, zachęcić właśnie do tego, żebyście z takiego wyzwania, z tego programu skorzystali, ponieważ dostaniecie tam pełne kompendium wiedzy na temat tego, co należy zrobić w życiu, jakie czynności należy podjąć w życiu, żeby w końcu zacząć osiągać sukces. Na pewno nie usłyszycie tego od swoich znajomych, na pewno nie usłyszycie tego od ludzi, którzy cały czas narzekają. Wyzwanie 90 dni zostało nagrane stworzone przez chłopaków wyjątkowych. To są ludzie, którzy są cały czas uśmiechnięci, to są ludzie, którzy we wszystkim widzą, w każdym problemie widzą rozwiązanie, którzy przekazują 100% powera każdemu z nas po to, żebyśmy zmienili miejsce, w którym się znajdujemy. Ja wprawdzie przed przystąpieniem do wyzwania otaczałem się branżową wiedzą, książkami pozytywnego myślenia, chodziłem na szkolenia, także dla mnie nie było to żadnym nowum, natomiast forma przekazu i to takie zorganizowanie tobie dnia przez 3 pełne miesiące, żebyś codziennie mógł móc pracować nad swoimi jakimiś tam, no nie wiem, problemami, pozbywać się jakichś ograniczeń, tak? Uczyć się wizualizować swoje potrzeby, tak? Wyznaczać sobie cele, organizować sobie czas pracy. Nie no, powiem wam, że po prostu takie wyzwanie jest moim zdaniem najtańszą i chyba najbardziej skuteczną szkołą biznesu, w jakiej ja byłem. Mam w dniu dzisiejszym od 91 roku, ponieważ od wtedy zajmuję się prowadzeniem działalności gospodarczej, miałem kilkanaście różnych firm, poprzez restauracje, przez firmy produkcyjne, przez firmy handlowe, tworzyłem działy sprzedaży dla różnych branż. Natomiast w przeciągu 3 miesięcy od momentu, kiedy przystąpiłem do wyzwania, już nie mówię o tym, że zwróciło mi się ono, nie wiem, kilkudziesięciokrotnie na ten moment, to no, muszę wam powiedzieć, że nie wyobrażam sobie tak naprawdę tego, że mógłbym nie skorzystać przynajmniej z tej wiedzy, którą te chłopaki wszystkim dostarczają, tak?
To, czego się nauczyłem. Po pierwsze, dostałem tak dużej motywacji ponownie do tego, żeby zacząć coś robić. Jestem osobą bardzo niespokojną, więc bardzo lubię wymyślać, tworzyć różnego rodzaju przedsięwzięcia. W czasie od marca do dnia dzisiejszego stworzyłem biznes, który daje mi bardzo ponadprzeciętne dochody. Biznes, który zajmuje się sprzedażą samochodów wyłącznie na zamówienie. Jestem na etapie tworzenia portalu, który się nazywa Polska Giełda Sprzątania, który będzie konsolidował i pomagał wszystkim firmom sprzątającym. No i mam jeszcze parę innych pomysłów, które mam nadzieję, że na początku roku zacznę organizować. Gorąco wszystkich zachęcam. Nagrałem kiedyś strasznie spontaniczny film w wyzwaniu 90 dni. Jechałem wtedy na ćwiczenia, ponieważ powiedziałem sobie, jeżeli działać, to od zaraz, tak? Więc od razu zacząłem jeździć na ćwiczenia, 3 razy w tygodniu ćwiczenia, rzuciłem fajki, mam poukładane, potrafiłem sobie poukładać swój dzień pracy, nie mam rzeczy zaległych, więc no, zachęcam bardzo gorąco do tego, żeby takie wyzwanie, żeby do tego wyzwania przystąpić. Podsumowując, bardzo gorąco wszystkich zachęcam. Między innymi do kontaktu ze mną. Macie mnie na Facebooku, jestem w grupie VIP. Możecie zadawać mi pytania, chętnie na te pytania odpowiem. No i na koniec oczywiście, miej dzisiaj wspaniały dzień.